Teraz wspólnie z Olą spróbujemy pokazać wjazd na teren Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego. Czyli przed wjazdem tu mamy szlaban, ten szlaban się otwiera, no i wjeżdżamy. Ten wjazd to jest tak, jakbyśmy już zjeżdżali z egzaminu z miasta. Teraz tu musimy skręcić w lewo. Po lewej stronie mamy takie miejsca parkingowe i z reguły egzaminatorzy mówią, że w którymś miejscu gdzieś tam zaparkujemy. My też teraz spróbujemy zaparkować, czyli tu Ola skręcimy w lewo.
Wow.
No i właśnie po tej lewej stronie mamy te miejsca, które są do parkowania. No nie wiem, wybierzemy któreś miejsce parkingowe i sobie zaparkujemy. Akurat trafiliśmy tak, że jesteśmy przed wymianą samochodów. Mamy tutaj dużo Opli. Ok, czyli tu zaparkowaliśmy i właśnie tak się kończy egzamin. Tak? Po czym wysiadasz. Egzaminator mówi, że otrzymałaś wynik pozytywny. <laughs> Ty się cieszysz i wychodzisz potem przez tą bramkę za tym budynkiem i kierujesz się w kierunku wyjścia, tak?
Dobrze. Tak.